Szczęść Boże wszystkim. Dzisiaj jest Wielka Sobota. Stoimy przed stacją złożenie Pana Jezusa do grobu. To jest stacja czternasta. Ja jestem autorem tego. No i, yy, i zwozimy takie tablice. Takie tablice, takie okna maswerkowe, gdzie całą tą przestrzeń tworzą, jakby to była katedra z przykazaniami Bożymi. A to jest jedno z tych przykazań. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Żyjemy w dziwnych czasach, gdzie partia niby prawicowa, bogoojczyźniana zamyka kościoły, ogranicza ludziom dostęp, nakazuje nosić maseczki, zniewala, a to robią to chyba pod dyktando szatana. My powinniśmy jednak czuć potrzebę wolności większą, większą i Pan Jezus to jest zbawienie. I jutro jest ten wielki dzień zmartwychwstania Pańskiego i niech naród polski zmartwychwstanie, tego życzę wszystkim, wszystkim błogosławieństwa Bożego, wszystkim myślącym po polsku, bo wrogom ojczyzny będziemy życzyć śmierć. Chociaż to tak dziwnie brzmi, ale tak trzeba. Śmierć wrogom ojczyzny, tak jak to było hasło tych ludzi, którzy się sprzeciwiali naszym okupantom, którzy walczyli o to, żeby Polska była Polską. Stacja z Panem Jezusem, złożenie do grobu jest, powrócę, powrócę. I rzeczywiście Pan Jezus powraca i powróci i rozliczy każdego za to, co zrobił, kim był, kogo słuchał, także, że będzie sędzią sprawiedliwym i mam nadzieję, że sprawiedliwie każdego osądzi. I nad grobem, tu na górze, czterech biskupów, biskup Dziuba, Glemp, Zawitkowski, Orszulik. I historia jest taka, że wprowadzali obraz Matki Bożej Sochaczewskiej tutaj do kościoła. No i tak to wygląda. Jeszcze raz życzę wszystkim Polakom opieki zmartwychwstałego Chrystusa i Bożego błogosławieństwa i tego, co dobre, prawdziwe, piękne, prowadzi do dobrobytu i prowadzi do zdrowia. Czołem Wielkiej Polsce!